Siemanko, to pierwszy odcinek z P V P Bomba, ze mną jest
Dan i dan, i dan, i dan.
a jest Miecz Star Wars. Dzisiaj to P V P Bomba i podane w opisie.
P V P! <laughs> Nie no ja pokażę, y, mój kolega wam pokaże mój kwarc, jak on odrzuca, który mu dałem za tysiąca.
O! Chodź tutaj! Kupiłem od ciebie, a ty leciał go do twój. Kupiłem go. On tam skoczył i połamał sobie obie nogi. Bez komentarza.
No skoczyłem.
E, Sparki? No to dobra, mój kwarc... Moje kwarce...
Nie, nie z tego! To jest ostrość dziesięć!
Brawo!
Nie no. Chodź lać. Nie no, ty jesteś w tym! Jakie ja mam lagi dziwne.
Tak, a ja cię zabiję.
Hej.
Albo zdelą, bo ci serduszko.
Kto dednę cię?
Mam kratę E, szybipa,
Nie no, ja nie dedłem.
złapałem, ale przynajmniej fajnie, bo złapałem.
A, trzymaj kopa! Nie no, ja sobie coś... Ej, który ty masz level? Bo ja mam dwie butelki z expem i dwa staki jeszcze.
To dziesiąty. Bo ja tu od wczoraj zacząłem grać, kurde.
Ja, ja sobie zenchant... Ja, ja sobie zenchantuję zbrojkę. I no mi nie śledź, no weź. Bo sobie chcę zenchantować zbroję. Nie no, ja jestem Marysieką.
No, no ja. Kany tu, kiedy tu przyjdą na warto, no. Kores, Kores przyszedł na warto, czyste go. Widziałem, tutaj są w skrzynkach w koksie. I mi się już skończyły, a tu jeden dzień się respią.
No to, to ja
I mogę zdedać jak co. No co, nie zdedałem. Jedno i pół serca.
Butelkę? Trzymaj butelkę.
Nie bij. Bo tu jest Kores.
Ja sobie zenchant, ja sobie enchantuję zbrojkę.
Bo widzisz na nagraniu, że tu Kores był.
Bo trzydziesty piąty level.
Ej, ja idę po blokki jakie, może mi się już zjadł.
Powiedzieć ci, jaki ja mam enchant zbrojki?
Ej, nie, nie zdążyłem.
Ej,
Ej, ja na warp mod idę po budki.
ja mam przed pociskami dwa budki.
Ochrona.
Akcent, no bo ja mam jeszcze powolne opadanie jeden.
A ja idę po ochrona cztery.
Nie no, gdzie ty jesteś? Dam ci te ochr...
Mieszka nie jest, bo to ja na dół skoko.
Chodź na warp mod!
No, ja tu walczę na dole z gościem.
Będzie ochrona ten. Powolne opadanie budki to nie dam ci. W życiu nic ci nie dam z mojej, dam ci nogatki. Ja mam enchant dobry.
Czemu mi nie pomogesz?
Ale no to nie wiem, gdzie ty jesteś, kurczę.
Ja jest na dole.
A, gadaj. Ale tam gościu jakiś wieje. O, jakiś gościu wieje. Ale on ma mieć moderatora! Jest w boksie!
Brawo.
Brawo! I to jest mój... Brawo, brawo!
Ja idę po miecz mistrza.
Co ci mam dać?
Ja idę po koksy, wiesz kany.
Ja też idę po koksy, do mojej tajnej bazy.
Tak, wszyscy będą wiedzieć, skąd to ta innowacja.
Ej, pamiętasz, gdzie mam?
Miecz mistrza, to tam nasza baza.
No, ale ja idę do mojej drugiej bazy.
Czyli
Nie wiesz, czy, gdzie? Kurde!
koksy.
Tam, gdzie koksy.
Ja właśnie idę po koksy, bo koksy są dobre.
No dobra, idę tam do ciebie.
Sorki widzowie, że nie jest ciekawy odcinek.
Muszę przyciszyć trochę kompa.
Aha.
No dobra, już przyciszyłem.
Dobra.
Skok na bombę!
No i połamał jeszcze nogi.
Mam pół serduszka. Gdzie ty jesteś?
No nie, nie zrespiły mi się jeszcze koksy, no ja.
No to, no to ty już tam jesteś, no to chodź mnie popchnij i zobaczę, czy mi się zrespiły.
Nie, chodź tutaj. Uwaga widzowie, cicho, nie widzę.
Nie, tam, tam będziemy sobie zamieszkamy. <laughs> Ja nie mogę.
No, to jest moja jaskinia. Ukryto pod lawą.
Ej, zgadnij, ile już minut nagrywamy.
Nie wiem.
Sześć. Ja tak do dziesięciu minut nagrywam, zgadnij czemu.
Dlaczego?
No bo mam mało miejsca na dysku.
A, no to będzie krótki odcinek. O kurde, ja idę do naszej bazy. A! Ej, ja nie mam koksów! Co ty bijesz? Nie bij mnie!
Ja też nie mam.
Ja się rozłączam!
Ej, tego widzowie chcą.
No ja się rozłączam.
Ej, ja też nie mam koksów. I co?
Chodź mi pomóż zabijać pro P V P.
Pro P V P. O, koleś, rzucę go na dół. A to ty dan.
Z łuku wampira go napalam.
Tak.
Wyszedł dziad! Widzowie tego chcieli!
A! Nie tego! Chcieli jak ty umierasz, nie ja. <laughs> Tylko niech się nie roguje tylko.
Tam będzie pro P V P! Nie, on ma ostrość ten!
Siedem?
Moc siedem!
<laughs> Uwaga, widziałem, ma siedem. <laughs>
O, ty, dziadku. Ja miałem, miałem oczyszczony dysk.
Ty. Wow, oberwałem.
Ha, ha, niech się fajcie.
Nie mogą pięć tylko.
Co? Idę tam do ciebie!
Czekaj, zmieniłem się rendering.
Idę tam do ciebie.
A! A!
Kurde!
<laughs> Mało H P pewnie.
Ja zaraz dednę!
Oj, Zledos. Tego chcieli widzowie. Nie! Kurde! Miałem dwa serduszka.
Chyba tego chcieli widzowie.
Oj, nie. Nie ujdzie ci to tak łatwo.
Ujdzie! Bo akurat się kryje przed tobą.
O. I on płynąca. I lepiej nie pikoj, bo po pierwsze ma żant i bądź ludzie mają wiedzą kiedy ty.
Widzowie, możecie ze mną, możecie mnie czasami uwidzieć na T S-ie.
Ha, nie trafisz.
Ale...
Wracam!
<laughs> Pnąca śmierci Dana. A właśnie ładno by była nazwa, Pnąca śmierci Dana.